To jest kurwa... Yy...
Matuszewski, nie klij, bo wszyscy pomyślą, że jesteś chamem.
Bo jestem.
La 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 la.
La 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 la, jedziemy! Gdzie my jedziemy?
O!
Gdzie my jedziemy? Na stanowisku.
No, gdzie jest nasze stanowisko?
Jacyś Anglicy?
Nie wiem, nie wiem.
Chyba Anglicy.
Co to był?
Nie wiem, no.
On do siebie nie machał?
No machał. <laughs>
No właśnie.
Co tam, piętnastka zrobili? Co ty gadasz?
Piętnastka?
Dobra, jedziemy dalej.
My mamy stanowisko szesnastka.
Co ty gadasz?
Igor, co ci śniło w nocy?
Że holowałem rybę trzydziestkę. I wujek nie chciał, nie chciał podać e, nie chciał podać podbieraka.
Jest.
O, dobrze, że tutaj nie jesteśmy. A ja zaraz się walnę.
Dobra, później się ten.
O nie! Ja tutaj siądę.
Come on, great Polish boy! Matuszewski, pokaż łapkę! <laughs>
Chodź tutaj. Witamy. Powiem wam tak.
Siemanko.
Ryba niecałe dwadzieścia kilo, ale cieszy ogromnie, ponieważ mieliśmy sześć dni bez brania karpiowego. sześć po prostu dni. Zachodziliśmy w głowę, fiksowaliśmy na co robimy nie tak. Dzisiaj rano zmieniałem miejscówkę, troszeczkę się chciałem przesunąć. Zobaczyłem rybę w drzewach, postawiłem centralnie od niej, tam gdzie się pokazała jakoś, jakoś metr.
Pokażmy ten łeb. Łeb jest nieziemski.
I godzinę po wywiezieniu zestawu trafił się taki piękny łuskacz. Prześliczny, dość specyficzna ryba. Widać, że jest, że potarle z połamanymi żebrami.
Z połamanymi żebrami.
Jeszcze wezmę.
I tak naprawdę wyholowaliśmy ją na spółkę z Igorkiem.
A to teraz tak to jest moja dwie...
Pomógł mi, gdyby nie on.
E,
Łukasz był yy, wywozić zestaw. Siadł nam silnik i drugą yy, łódką musiałem płynąć na wiosłach. Igor ją holował dwie trzecie drogi, a
trzy, trzy czwarte.
Część, część holu mamy nagrane, także
Trzy
tak, część mamy
zdążyły.
czwarte.
nagrane. Chcemy ją pokazać, nie chcemy, bo się denerwuje.
Trzy czwarte.
Wypuścimy ją.
Weźmiemy matę.
A to jest moja żyć, e, dwie życiówki w jednej rybie.
Także to jest nasz wspólny sukces, co?
Moja, moja życiówka w tym, w
Tak, jeszcze raz bliżej rybę pokażę.
Zobacz.
pełnołuskiej i normalnej rybie.
Piękna ryba. Patrzcie, jakie mają tutaj. To jest to charakterystyczne na Rainbow, to wymużdżenie tutaj. Masakra.
O.
Piękna ryba.
Ryba w pełnej krasie.
No no, ja chcę ją przytrzymać i...
Nie, Igorek, ty już
Dobra.
Wypuszczamy.
To ja mogę, ja ją wypuścić.
wypuszczamy ją. No masz.
Dobra.
Igorek, a jaką ty rybkę miałeś? Największą?
Moja siedemnaście e, kilo, ale przez to, że jest, e, wzięliśmy tą e, rybę na spółkę, to teraz ta jest moją życiówką.
To mamy po osiem i pół kilo.
Poszło.
<laughs>
Ha, ha, ha!
Ja, brawo! <laughs>
Igor, ciesz się!
Nie, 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 nie nurkuj, nie, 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 nie nurkuj, <laughs> nie, bez bomby.
Nie, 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 na bombę nie. <laughs> Brawo, piątala.
No ale co to jest, ale to jest w dwóch, w dwóch rzeczach moja życiówka.
Piąteczka. Pięknie jest, piona. Dziękuję, panie kapitanie.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie z Rainbow.
Pozdrowienka.
Hej.
Dobra, to chodź.
Dobra, dawaj ją mi.
Wypuszczamy rybę, wujka.
Nagrywasz?
Tak.
Tak.
Weź ją pokaż do filmiku.
Piękna ryba, dwadzieścia i pół kilo.
Pięknie, dobra.
Rainbow. Francja. Pierwsza doba łowienia z nami i mamy pierwszą.
O, ale widok tam pięknie w wodzie. Kurde.
Pokaż, jak się cieszysz, pokaż.
Nie, jestem tak zmęczony. Igor.
Łyk, jakoś się ta, bardzo się męczyła ta ryba. Nie